Zostajemy przy konkurencjach zimowych i zrobimy tylko taki skok za ocean, dosłownie. Karuzela Pucharu Świata wraca do Lake Placid po ponad trzydziestu latach. O amerykańskim śnie naszych skoczków opowie już teraz Olek Roj. Cześć, dzień doberek.
Cześć, za ten pomost powinieneś dwudziestki same dostać, bo pięknie, stylowo to zrobiłeś.
Ha, nagrało się, mamy to.
No, mamy to, mamy to.
No dobra, ale dwudziestki to życzymy ka- każdemu z naszych, którzy tam pojechali.
No i nie tylko dwudziestek, samych dalekich lotów, ale to będzie ekscytujący weekend, ponieważ Puchar Świata wraca do Stanów Zjednoczonych po raz pierwszy od dziewiętnastu lat. Wtedy e, sprawdziłem, kto zajmował najwyższe miejsca. Noriaki Kasai, Simon Ammann i Tommy Ingebrigtsen w dwa tysiące czwartym roku, ale to nie w Lake Placid, e, które właśnie oglądamy. Oglądamy je z lat osiemdziesiątych, bo to jest niesamowite miejsce pod tym względem, że dwukrotnie właśnie w tym miejscu zorganizowano Igrzyska Olimpijskie. Pierwszy raz w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku, później w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym, a więc dwukrotnie olimpijczycy walczyli o medale. Dużo się działo podczas tych lat, ponieważ od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku właśnie Puchar Świata na dobre zawitał do tej miejscowości, do Stanów Zjednoczonych. Wtedy wygrywał choćby Matti Nykänen czy Ernst Vettori, który znalazł patent na tę skocznię. No ale później coś się stało niedobrego, no i w Stanach Zjednoczonych Pucharu Świata w Lake Placid nie organizowano. Skocznię zmodernizowano, wydano duże pieniądze, ponad dwadzieścia dwa miliony dolarów i dlatego właśnie możemy cieszyć się z tego, zapowiedzieć ten weekend Pucharu Świata właśnie w Stanach Zjednoczonych. Miejsce niezwykłe, miejsce magiczne, ale dlaczego tak naprawdę czekaliśmy tak długo na powrót Pucharu Świata do Stanów Zjednoczonych?
Bo turyści się zjechali, bo to jest bardzo popularne miejsce, to jest taki kurort zimowy.
To jest pewnie jeden z argumentów, ale o tym więcej opowie Michał Chmielewski, nasz redakcyjny kolega. Posłuchajmy.
To oczywiście nie jest tak, że to F I S nie chciał jeździć do Stanów z Pucharem Świata, tylko że Stany nie chciały organizować zawodów, dlatego że oni mają własne zawody, które są tańsze, a Puchar Świata kosztuje znacznie więcej i nie wszystkich było na to stać, szczególnie w związku z tym, że ta dyscyplina w tym kraju akurat nie należy do najbardziej popularnych.
No kolejne pytanie to się właśnie rodziło, skoro takie obiekty mają okazałe, to gdzie ci ich skoczkowie? Bo przyznaję się bez bicia, ale ja nie, nie wymienię zawodnika ze Stanów Zjednoczonych teraz, który jest z karuzeli.
A to będzie okazja, będzie okazja poznać tych zawodników, natomiast sama skocznia prezentuje się pięknie, to za chwilę zobaczymy. Co do tych amerykańskich skoczków, tak też bym ich nie lekceważył, ponieważ oni często u siebie właśnie w Stanach Zjednoczonych organizują wewnętrzne konkursy. I tak jak Michał powiedział, wiąże się to oczywiście z finansami. Występują też zawodnicy z Pucharu Kontynentalnego, a więc tej drugiej ligi skoków narciarskich, więc to nie jest tak, że Pucharu Świata w Lake Placid nie było przez wiele, wiele lat, to znaczy, że tam w ogóle nie skakano. Absolutnie nie. Sam zwróciłeś uwagę, że to jest zresztą miejsce Które kocha narty. Amerykanie oczywiście zapowiadają, że zainteresowanie będzie całkiem spore. dwanaście tysięcy biletów przygotowano na te konkursy Pucharu Świata. Amerykanie lubią takie sporty ekstremalne. Zresztą oni sobie w tym miejscu, w Lake Placid, urządzali takie konkursy na najdalszą odległość, a więc coś zupełnie innego niż to, co ma miejsce w Pucharze Świata, kiedy belka jest obniżana, ponieważ jury boi się o bezpieczeństwo zawodników. Nie, w Stanach Zjednoczonych skaczą jak najdalej. E, oczywiście to tak w ramach też e, bezpiecznych lotów. No ale o tym też co nieco nam powie Michał, jeżeli chodzi o te nietypowe skoki i nietypową skocznię, bo taką jest właśnie ta w Lake Placid. Posłuchajmy.
Mówimy o najmniejszym obiekcie w całym cyklu Pucharu Świata, mówiąc oczywiście o tych dużych, bo jest jeszcze Rasnov, skocznia normalna. Natomiast niech nas nie zwiedzie to, że tam hill size jest tylko na sto dwudziestym ósmym metrze, a punkt K na sto piętnastym, ponieważ ta skocznia umożliwia dalekie loty. Tate Frantz, który będzie zresztą debiutował w Pucharze Świata teraz w reprezentacji Stanów Zjednoczonych, jeszcze jako dwuboista z wysokich belek potrafił skoczyć tam sto czterdzieści metrów, a dwadzieścia trzy lata temu Martin Koch ledwo, ledwo nie ustał skoku na sto trzydzieści sześć metrów, co czyni ten obiekt podobnym do Salpausselki w Lahti.
Do tej nietypowości skoczni jeszcze za chwilę wrócę, a w zasadzie do jej rozmiaru. Natomiast Michał zwrócił uwagę na Martina Kocha. Martin Koch, to była taka sytuacja, że wypięło mu się praktycznie wiązanie tuż przed lądowaniem i skok nie został uznany. Mówiłem o tym, że Amerykanie lubią sporty ekstremalne. Swego czasu podczas tej pierwszej olimpiady, podczas tych pierwszych Igrzysk Olimpijskich zawodnicy lądowali w błocie, ponieważ było kilkanaście stopni. No i widzimy, że otoczka taka medialna, marketingowa na pewno będzie spora. Natomiast jeżeli chodzi o to, że ta skocznia jest mniejsza niż te duże skocznie, no to upatruję w tym szansę dla Dawida Kubackiego, bo oczywiście ja mówię o tym miejscu, że będziemy skakać w Stanach Zjednoczonych, natomiast Dawid Kubacki kontra Halvor Egner Granerud, ta rywalizacja wciąż nas bardzo interesuje, bardzo emocjonuje i upatruję w tym nadziei dla Polaka, że Halvor na tych mniejszych skoczniach nie radzi sobie zbyt dobrze. Widzimy przewagę jego w Pucharze Świata, to jest dwieście trzydzieści osiem punktów. To jest nieprawdopodobne, co ten zawodnik robi, ale do tego jeszcze wrócę. Natomiast on w Rasnowie swego czasu był dopiero dwudziesty dziewiąty. Na Mistrzostwach Świata w Oberstdorfie, gdzie też był w dobrej formie, na normalnej skoczni, na tej mniejszej, był dopiero czwarty i na Igrzyskach Olimpijskich został zdyskwalifikowany w drugiej serii, więc zajął trzydzieste miejsce. Kto wie, może im mniejszy obiekt, tym większe szanse dla Dawida Kubackiego. Policzyłem, że zostało dwanaście konkursów do końca Pucharu Świata. Kubacki musiałby średnio zdobywać prawie dwadzieścia punktów więcej niż Halvor Egner Granerud i sprawdziłem też, na ostatnie tysiąc dwieście możliwych punktów do zdobycia Halvor zdobył tysiąc sto. To jest nieprawdopodobna średnia, jeżeli chodzi o tego zawodnika. Odbyły się już pierwsze treningi na tej skoczni. Halvor w pierwszej trójce, Treningi wygrywali Stefan Kraft, a także Andreas Wellinger. Polaków nie było, także uspokajam. Może Dawid Kubacki włączy się w rywalizację o najwyższe miejsca.
Przy wyliczaniu tych wszystkich statystyk e, zaimponowałeś pewnie Państwu także, ale to nie jest przypadek, bo to jest szachista, to jest taki umysł, którego w tej redakcji naprawdę będziemy strzegli, pielęgnowali. Naprawdę szacunek, Olek. Jeszcze jedna taka konkluzja to Lake Placid. A może oni, bo skoro nie było pieniędzy do tej pory, to może właśnie wywęszyli, że kolejne igrzyska, te trzecie w historii, mogłyby się tam odbyć. W końcu mają tradycję, a to jednak jest dobry pieniądz z organizacji takiej imprezy.
To zdradzając trochę takie może nie kulisy, ale też jakby sprawy związane z tym, dlaczego to ten Puchar Świata wrócił do Lake Placid, to zdradzę, że Sandro Pertile sam bardzo tego chciał, żeby Puchar Świata był taki interkontynentalny, bo zazwyczaj skoki odbywają się w Europie i w Azji, prawda? Natomiast dwa kontynenty to trochę mało jak na górnolotnie nazwane zawody w ramach cyklu Pucharu Świata. Wcześniej o to walczył Walter Hofer, więc mam wrażenie, że trochę Sandro Pertile spija taką organizacyjną śmietankę, ale może tego już nie roztrząsajmy. Jeszcze ważna, ciekawa rzecz związana z konkursami w Lake Placid, ponieważ pierwszy raz w historii Pucharu Świata odbędą się duety. My oglądamy to, co działo się we wspomnianym już przeze mnie i przez Michała Rasnowie w Rumunii konkursy za tydzień w Pucharze Świata. O tym warto przypomnieć, będziemy je pokazywać na antenie Telewizji Polskiej. Natomiast podczas tego lata na Igielicie odbyły się konkursy właśnie w duetach. Na czym one polegają? Rywalizuje ze sobą dwóch zawodników w drużynie i dzięki temu możemy oglądać tak, takie, takie obrazki, jak choćby taka wspólna radość. Jest to na pewno urozmaicenie, jest to na pewno kolejny taki element, który powoduje, że ten Puchar Świata jest zróżnicowany. Jak to wygląda w praktyce? W pierwszej serii walczy, no właśnie nie wiadomo jeszcze ile zespołów w Lake Placid, ale będzie chyba ich czternaście. Do drugiej serii awansuje dwanaście zespołów, a do trzeciej osiem, a więc będą trzy serie. To też jest pewnego rodzaju nowość, bo jeżeli mamy drużynówki, to mamy takich konkursów, to mamy takich serii dwa. No i proszę, tak prezentowało się podium. Drugie miejsce zajęli Polacy w Rasnowie, więc to niech będzie dobry omen. Paweł Wąsek, który jest w Stanach, i także Stefan Hula. A jeżeli chodzi o naszych Polaków, Aleksander Zniszczoł, co wyliczyło konto twitterowe skoki narciarskie na wykresie i w liczbach, po raz dwudziesty będzie skakać w Stanach Zjednoczonych. Absolutny rekordzista, jeżeli chodzi o skoczków narciarskich z Pucharu Świata. No i posłuchajmy, czy on to traktuje jako, tak, jako taki handicap, czy to w ogóle będzie dla niego przewaga.
Myślę, że to nie jest jakaś przewaga i czy jakieś może przewaga w tym, że, e, że mam większe doświadczenie w lataniu do Stanów. <laughs> Bo dla niektórych to może być jakieś, nie wiem, przerażające, bo nie wiem, lecą dłuższą podróż czy coś takiego. A, a, a ja w Stanach już byłem kilka razy, prywatnie też byłem kilka razy w Stanach i, no i fajnie. Ja się cieszę z tego wyjazdu, bo uwielbiam latać daleko do, do krajów, gdzie jest inna kultura.
Mamy Puchar Świata na trzech kontynentach. Mam wrażenie, że na Olku nie robi to zbyt dużego wrażenia, ale jest ośmiu zawodników, którzy mogą pretendować do tego, żeby być na jednym stopniu z Adamem Małyszem i Gregorem Schlierenzauerem. Chodzi o to, że Austriak i Polak jako jedyni zawodnicy, co podkreślił Mateusz Leleń, wygrywali konkursy Pucharu Świata na trzech różnych kontynentach. W Lake Placid jest takich zawodników ośmiu, w tym Simon Ammann, co ciekawe, wygrywał w Europie i w Azji, no ale przecież on zdobywał dwa złota olimpijskie w Salt Lake City, natomiast to nie kwalifikowało się do konkursów Pucharu Świata. No i to jest dobra okazja, żeby przypomnieć właśnie jedno ze zwycięstw na tym kontynencie Ameryki Północnej w wykonaniu Gregora Schlierenzauera. To jest też dobry moment, żeby posłuchać, wsłuchać się też w legendarny komentarz. Posłuchajmy i oglądajmy, bo jest naprawdę co, zarówno jeżeli chodzi o skoki, jak i o komentarz.
No wiatr jest, jak państwo widzą. Może nie taki przez moment porywisty, jak był przy skoku Larinto. Gregor Schlierenzauer. Gdzie on wyląduje? Wylądował! Niesamowite, jak pięknie wylądował! Rekord, rekord! sto czterdzieści dziewięć metrów. Ależ niesamowity skok! On jest szalony, ale wnosi do sportu to, co jest fantastyczne, niepowtarzalne! sto czterdzieści dziewięć metrów. Uff, oni są naprawdę wielcy.
Oczywiście pana Włodzimierza Szaranowicza, no i życzymy sobie, żeby takie skoki były także w Lake Placid, także w wykonaniu reprezentantów Polski. Oczywiście teraz żółtą koszulkę, tak jak wtedy Gregor Schlierenzauer, nosi obecnie Halvor Egner Granerud. Mam wrażenie, że on jest w stanie zrobić tego typu rzeczy, no ale też w dobrej formie jest Dawid Kubacki, więc kto wie, może i Dawid pokusi się o lot na ponad sto czterdzieści metrów. Michał Chmielewski zapewnia, że takie rzeczy są możliwe w Stanach Zjednoczonych.
Bardzo e, dziękuję, Olek.
Dziękuję bardzo.
Sentymentalna podróż nam się trochę zrobiła. Pozdrawiamy pana Włodka Szaranowicza. E, Dzięki raz jeszcze.
Dziękuję.